Apartment, ulubione, ulubiony skrót Herenda powinno być posterunkowego.
P D. O, patrzcie, jaki gang, kurde, zwi- zwierząt mam w przeciwnym teamie.
<laughs>
Dwóch to faceci w czerni, a ten jeden kot to nie wiem, biznesmen.
Mid.
No nie.
Lecimy od kona, lecimy od kona.
Ne, ne. Zioło dyktuje.
Leży.
Nie, ja, ja nawet taktyki nie powiedziałem, nie zdążyłem. Ale dobra, idziemy A, bo już wychodzi. O, dzień dobry. I nie mogłem trafić.
Dobry dzień.
Dobry, dobry dzień.
Banki long.
Yes!
O, o nie, nie dobry, nie dobry, nie dobry.
Ja. Tak. O, co? What are you doing, yellow?
Cicho, dobra, idźcie.
Rotacja, kurwa.
Ostatni bank.
O.
Nie pikuj, dobra?
Kurewsko na dobre nowinki. Defuję na szacie. Ej, trzymał do końca, miał defa?
Brawo. Ty no.
Miał.
O, dobrze, dobrze, Stachu, że powiedziałeś,
O. On już chyba wstawał, k***a, nie?
Ja pierdolę.
że kurwa na, na, na sajdzie jest.
Dobrze, że powiedziałeś, nie?
Hm.
O co zapytałeś?
Nie, mówię dobrze.
To nie dużo mu da.
Szczerze? Przecież ja nie wiem, czego ty nie słyszysz tych dźwięków, kurwa.
No już wstał. Czego?
Chłopa z kilometra słychać.
Dlaczego ty taki głupi jesteś?
Chłopa z kilometra słychać, że zeskoczył.
Ja też nie ogarniam.
Nie, za trzy, dwa...
K***a, w konie.
Aha, dwóch!
Ja tylko jednego widziałem.
No i kurwa.
Kurwa.
O, o, o! O!
No.
Odwróci się, odwróci się, odwróci się.
Uuu.
Kurde.
O! O!
Tu kon, kon, kon.
Co to za palak z, pie- z dupy?
No i dwóch B.
I...
Kałacha kurwa, ma od kogoś Asimowa.
<laughs> Widzisz, jaki piękny...
O.
Co? Takie gówno tyle kosztuje?
Czerwony. I on jest chyba z Huntsmana, nie? Czy z czego?
No stary, stary. Huntsman albo właśnie Butterfly, nie?
Mi się wydaje, że Huntsman, bo ja kiedyś go dropnąłem. <laughs> To on k***a, ja mówię, o k***a, czerwony skin. Patrzę, k***a, nie, k***a, nie, cztery złote k***a kosztował.
I pięćdziesiąt.
No człowieku, patola było.
<laughs>
Mi nic nie poleciało, zioło, może tobie jutro poleci.
Awka long, awka long.
Kurwa, wychyl ze mną, zielony.
Przecież wychylam, k***a.
Kurwa.
No!
Stachu, czuć pieniądz u ciebie.
Aż ręka drży, kurwa.
Ej, ej, long.
Stachu, dawaj, cała Polska patrzy.
Aha!
Oho, ho, ho, ho.
No ładnie, ładnie kurwa.
No, cała Polska patrzy, jak ty kurwa ekonomią zarządzasz, Stanley.
<laughs> No jak, jak mogliśmy grać Staszek jak każdy miał tysiąc czterysta i mieliśmy tylko jeden bonus?
Eko było w tamtej kurwa. Kurwa tam.
No i potem kurwa na maki, kurwa, pod Stanleya.
I chuj, cały świat przeciwko...
<laughs> Tak, do ostatniej rundy na
Cały świat przeciwko
A ja A W
maka.
Stanleyowi.
P, a ja A W P zagram i co? I pa jak kasuje się Monstera, kurwa.
Do kurczaków.
Nie no,
Microphone activated.
Do psów strzelasz.
Fir...
Stawiam dziesięć złotych, że nikogo nie zabijesz z tej jawki.
<laughs>
Nie kupować kałacha, tak? Ktoś musi podnieść,
Nie, nie, nie kupuj, nie
No.
ktoś musi podnieść.
kupuj, nie.
Dobra.
Tylko kawa se kup.
Dobra.
I granaty.
Mówisz, masz. Weź, bo teraz wjechałeś Staszkowi na ambicje, to kurwa ojca zrobi.
No dobrze, niech idzie. Pokażę skillas.
Nie. Chciałem zrobić na poprzedniej mapie.
Rób. Oj! Mi, ej, mida skraca, mida skraca.
Patrzę.
Dobra, chłop nie ma kurwa głowy, nie?
Toalety lewo.
O kurwa, Stasiu,
Biało. Flashuję mu.
A W P toilet.
I kałak był jeszcze. Dobra, on nie...
A W P leży do podniesienia.
Dzięki.
Dwa kurwa szoty w klatę i zero.
O.
O, dostał kurwa skana masz.
On.
No kurde!
Odbił się od niego.
Biało kon.
O, dobry molo.
O, jeszcze nie trafiłem. Nie zdążę.
Jest siedzi.
No.
O, ten śmieć.
No był tu gość, to nie wiem.
No nie, nie, to ja to tak myślałem właśnie, bo...
Nie miałem żadnej kurwa ściany na drodze i on dostał sześćdziesiąt trzy za W P. No to kurwa pozdrawiam. Nie wiem kurwa w co.
Stanley, jedyna ściana to były <laughs> możliwości.
Dobra, ty śmiejesz się tam, bo Bonda kręcisz kurwa.
O kurwa, ty.
No, kurwa ja.
Dobrze mi przypomniałeś. No i, i właśnie to samo podbijam.
No, pies. Short.
Jeszcze short.
Short.
Nice.
No plantuj!
A B C.
Mm, nice try.
Nie no kur...
No plantuj!
No co to jest?
Aha.
I chuj. Chuj mleko, kurwa, chuj wie skąd.
Ha. No on zafleszował, jego ziomek.
Czyń powinność, Mati, co ja mogę ci powiedzieć. Kurde.
Uuu.
Jest lewo tam przy long.
O kur...
Smokuję.
Short.
Short, no.
No nie ma szans. Biegają kurwa gdzie.
Chłop ledwo z shorta zdążył cofnąć, ja do niego raszuję, bo przeładowywał i kurwa dwóch nagle. Jeden plecy w ogóle. To tam trzech kurwa było na tym. No jak kurwa?
Info.
Feniks.
On.
Konektor.
Feniks.
Pięknie.
Drugi idzie.
Nie wiem.
Nie wiadomo.
A palak czy
On był, on był ten. Yy...
Jeśli to A W P to long.
Polak to dead już. Gość był chyba w toaletach.
Jeśli to A W P to long.
No jest na banku.
Dobra. O kurwa, wyszedł heaven już.
Paka za tym.
O kurwa.
Za drewnem.
No.
Def. On na raz będzie defował, bo ty go nie widzisz.
Sorry.
Dobra. No i nie wiem, ja, ja mam celownik na bani, on nie dostaje.
A.
Zero. Jeszcze jeden chyba A B C.
Toalet.
Ej, no już.
Dobre info.
Nie, nie, dobra, nie o to chodziło. Ach, kurwa, to jest z pizdy gra. Ej, nie. Celownik na nim i moje strzały się rozpierdoliły człowieku, jakby miał osłonę jebaną, czajcie to?
I to mi to.
Spokojnie panowie, jeszcze tylko dwie rundy.
Stawiłem jakiś kupon. No i tak sobie czytam powyżej dwóch i pół bramek i już w czterech meczach jeden jeden. Mówię, ty zajebiście, trzydziesta minuta. Patrzę, ja poniżej dwóch i pół postawiłem wszędzie.
<laughs> Ja pierdzielę.
Fe, y, short.
O, jest kon! Lecą kon.
Ale blok, co?
Ej.
Mo mo monster blok Mati dostałeś.
No bardzo ładnie go zablokowałeś właśnie, kurwa.
Ej, ogólnie dla mnie to zawsze był Feniks. A czemu ty mówisz kon ogólnie?
No bo to jest konektor, łącznie.
No, konektor.
A dla mnie to zawsze był Feniks jako jak i na Nuke'u i tu.
Na
Schody do
No to
niuku jest
tego.
różnie, też tak mówię.
secret. Kurwa.
Ja zawsze Feniks.
Dla ciebie tak strzelasz w głowę, to nie trafiasz, nie? To wiesz.
Oj, coś jeszcze masz kurwa do powiedzenia? Zamykaj tam prawie tabelę i klej się tam.
Mamy defa przecież. Git.
Idę.
Ja zasmokuję.
Trzeba by sobie poprawię.
I syf.
Jest woda.
Oj, oj, oj.
Dobra. Szkoda kurwa gadać z nimi.
Pierdol. Palaka kurwa mają, nie mogą wyjść i ja dostaję banie, kurwa, typ sen do tyłu biegnie. Feniks.
Tam idzie jeden. Dwóch
Tutaj.
Nie, to ja, to ja, to ja byłem.
przynajmniej jeszcze przy longa jeden.
Nic nie widzę.
Oj kurde, jednak wyszedł tego Feniksa.
Aha! <laughs>
Ło, go.
Dobre info, dobre info. Ja mogę ci powiedzieć, co się wydarzy.
Mów.
Zagramy w gierkę. Ja sobie witaminki skończę pić.
Jakie k***a witaminki.
No normalne, no.
<laughs> No i to jest klasa. Panowie, zaufajcie, mam dobrego respa i dekona na mida pod, na blisko.
Chłopaki, nie ufajcie, mi raszuje mida.
You crazy, bro?
A wziąłeś berety?
Nine.
Rampa, one ramp.
To już myślałem. Nic nie słyszałem.
C T zarzucili smoka. Chodźcie, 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 pany.
Jadą, no.
No, go- rotate to B, to A, bro.
Weszli ostro.
Od apsa też.
Jeden C T.
Jeszcze side. C T jeszcze szedł, no. City, city, bro.
Idę C T.
Mamy, sp- nie mamy defa.
On już idzie C T też.
Wow.
Ninja.
Ninja i C T.
Co?
Do site'a.
Leży.
Nice. Pięknie.
Hop gruby, hop.
<laughs> Hop, gruby.
Ej, co to za gangbang? Ja też chcę. Hop. Hop.
Dobrze.
Da?
Aha.
Rampa coś?
Nic, nic yy, under.
Ida.
Jest rampa, jeden.
A side, A side push.
Wiele, już Tetris.
Stoję B.
Jeszcze pałace i side.
Kamil też po headzie.
Nie.
<laughs> Kałach.
O Boże.
Nie no. Wszedł na shifcie przez smoka, wyszedłby za filarem i by miał dwa fragi.
S.
Ale że jest.
Dwóch paczki, krzesło i paczka.
Brawo, najsik.
Ale działo wychylić spoko.
No oczywiście, podbejtuję. Boxy. I konektor.
Patrzę krzesło.
O.
No, brawo.
Przez ścianę.
A, jest przy midzie. Blisko. E, nie wiem, przekonanie.
Co?
Aj, nice try, nice
Nice try.
On nie dostał tego pierwszego strzału, to ja nie wiem.
try. Stasiu, nie chcę ci nic mówić, ale on miał cztery H P. Dwóch rampa, dwóch.
Na pałac. Jest pałac do prawej.
Pas.
Pałace. Jak patrzysz pałac, kur...
Nie patrzyłem.
Gdzie może być broń?
Konektor? Znaczy rampa, rampa, rampa.
Ej, zioło, stałeś tutaj, a gościu był z prawej strony. No to i tak bym też ciebie pierwszego zobaczył.
A, a, to dobra, dobra. Dobrze, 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 dobrze.
Ale gówno.
Przepraszam w takim razie.
Dobra. Standard plantuje. Dostał.
Aj, N T.
dwadzieścia osiem dostał, jebany.
siedem, osiem.
Jakbym dzisiaj, jakbym dzisiaj siebie z W P widział.
Nice.
Jeden mit jeszcze.
Odobiłem ci go.
Kiedyś był under, ale nie wiem.
Tam masz givera.
<laughs> Ja mu dałem pre-fire na wybiegu tam i jak on nie
Oho.
Under,
dostał?
Info może co?
under, under, under.
Dżungla.
Puszczam go.
Nice.
No, solo B, dzięki.
To była rampa?
Było coś, no.
Ty dobry jesteś, co sobie poradzisz.
E, wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Jeszcze był obity w jest Tetris. Brawo.
Kurwa, Krzysiek, kocham cię za te twoje flesze.
Shorta nie.
Nie.
Nie, on patrzy.
A są sto procent.
Nice.
Jeszcze jeden obity. Ostatni idzie zakręt. Obity, pół H P. Half H P. Nice.
Great job. No jak? Ja przestałem strzelać na głowę. Schody. Ja on nieśmiertelny.
Aj, nice try.
Ja, nice try.
Oj.
dwadzieścia sześć dostał ten w konie. No przecież to jest niemożliwe. W plecy mu napierdoliłem i jeszcze kurwa później przestałem i drugi raz kurwa w heada. I dwadzieścia siedem.
Idźcie podane cicho, ja rzucę smoka na B i...
Mhm.
Wziąłem. Green, can you go away? Slowly?
A rzucisz dwa?
We'll uh, take B. Nie, jeden, jeden, wystarczy, zostawcie sena.
Mhm.
Chodź zioło ze mną.
A! Dobra.
Cicho, tak?
No tak, czekajcie na nas.
A, a my co, na pewniaku?
No tak wiesz, pół na pół, nie? Ja se...
Lady smoke mam rampa.
Dawaj, ja najpierw flesza rzucę.
To dobra, to ja podejdę bliżej.
Dobra, dawaj.
O kurde. Za auto, auto chyba. Tak.
Trzech.
Trzech jest?
A, trzech, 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 dawaj czas.
Smokuję.
O kurde.
Sprawdź drewno.
Drewno czyste.
Tam.
Short.
Plantuję open rampę i C T.
Aha.
Nie pikujcie.
Dżungla już.
Play time, guys, play time. Aha.
Chciałem sobie zająć i chuj.
No już jest, wiesz.
Aha, dostałeś flaki.
City, city.
City. Nice, stairs.
Uff.
Głuchy.
Mm, nice try.
No nie, no ale nie potrzeb... O! O, ma defa, ma defa,
Chyba nie ma. A ma.
A, defa.
ma defa. Ja?
Y, Ja mam tego. Pika. Na rampę.
Mogę ci dać lampę.
Rzuć na zajęcie.
Dobra.
Turbo cola. Brawo.
Nice.
Take the bomb.
Fight. I.
Short. A przebił smoka.
Ale kon. Kom, kom, kom.
One planta.
O, nice.
Jeszcze jeden.
Kon?
Konie?
Tak, on.
Tak. Dostał najda. Mocnego. Krzesło.
Krzesło, obity. Wyskoczył dół.
I chuj.
Ale niepotrzebnie sobie podnosiłeś, kurwa.
No.
Skąd?
Playtime.
Ma defa. No nie zdąży.
Full plate.
O, dzień dobry.
U w pałacach.
O.
Brawo. Do prawej.
Default.
Nie wiem skąd. A, C T.
Schody.
Dżungla. I dżungla. Co?
Sky Jungle.
I don't know where is the bomb.
Tam dalej.
No
To jest na drewnie.
Do, do, do lewej, do
leży! Leży na drewnie!
Drewno, lewo.
lewej.
Lewo!
A, no.
Ja
Te- Konektor był, konektor.
On okulary nosi! On okulary nosi!
No ale sam nie widziałeś.
On jest.
Bo ty tak szybko biegałeś, że nie widziałem, no ale jak stanęłeś, to ja widziałem, a ty nie.
Well played. I'm going to pick ramp, I'm going to spawn.
Dziękuję. Planowy.
Dzięki, k***a.
No dzięki, dzięki.
Kurde. Nice flash, but I guess got blood.
Ja dostałem
Two guys on site, uh, right side, I mean.
O. Konektor jest. Konektor.
Najgorzej, że paki nie mamy. Gdzie są?
Schody.
Schody. I schody.
Dobrze.
Las.
Nie wiemy. Może skrócił apsy i na B? Znaczy i przy pace?
Mógłby jakiś.
On. Brawo.
Nara!
A G G.
No dobra, i ten jeden mecz trzeba by jeszcze drop.
Czy idziesz?
Nie, już lecę.
No zagrę. Halo?
No, gdzie no?
Lecisz.
Siemano.
To
Dzięki, nara.
To ja kończę. W okienku. Siemano.